Z tej strony Mateusz z serwisu devmentor.pl. Ja na co dzień jestem mentorem programowania, a teraz będę chciał odpowiedzieć na pytanie, jakie projekty warto robić, aby wyróżnić się na tle konkurencji. Zanim do tego przejdziemy, ogromna prośba do Ciebie, bo jest to pierwszy film w tej formule. Korzystam z map myśli. Jeżeli odpowiada Ci taka formuła, zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie, to napisz proszę komentarz pod tym filmem, żebym wiedział, co mam poprawić. To tyle, a teraz przejdziemy sobie do naszego tematu. I żeby dobrze odpowiedzieć na to pytanie, powinniśmy sobie najpierw zadać kilka pytań. I zaczniemy od tego, co chcemy osiągnąć. Pewnie oczywista rzecz, czyli otrzymać pracę, czy to pierwszą, czy kolejną, ale pewnie lepszą, i zmniejszyć czas, po jakim to się stanie. No i żeby móc to zrobić, możemy to zrobić na dwa sposoby. Czyli tak, lepiej dopasować się do wymagań pracodawcy, albo po prostu przez większe umiejętności oraz większe zaangażowanie względem innych osób. No i teraz tak, jeśli chodzi o dopasowanie do firmy, no to żeby dopasować się do firmy, no to musimy najpierw określić, do jakiej firmy chcemy trafić. No i oczywiście jest wiele różnych typów firm. My się skupimy na kilku, żeby pokazać, o co chodzi. No i jeden z typów to może być firma z własnym produktem, na przykład może to być streaming wideo. No i dla takiej firmy projekt, który stworzymy, to może być na przykład czat wideo przy pomocy przeglądarki. Jeżeli mamy firmę, która tworzy aplikacje mobilne, no tu warto stworzyć aplikację mobilną, która może na przykład przechowywać listę zakupów. Jeżeli mamy tu firmę zajmującą się e-commerce'em, no to powinniśmy pewnie stworzyć podstawowy sklep internetowy dla kolegi, który sprzedaje na Allegro. Myślę, że to będzie bardzo fajne powiązanie właśnie z tematyką firmy. Jeżeli mamy firmę, która tworzy gry przeglądarkowe, no to właśnie powinniśmy stworzyć taką grę przeglądarkową. Może to być na przykład gra, którą sami lubicie grać, oczywiście w takiej mega podstawowej formule. Więc tutaj taką mamy formułę, że jeżeli jest dana firma, zajmuje się daną tematyką, to właśnie w tym temacie powinniśmy robić projekt. Natomiast jeżeli chcemy wyróżnić się na tle konkurencji na podstawie umiejętności i zaangażowania, no to pewnie fajnym rozwiązaniem będzie zastanowienie się, co sprawia mi frajdę. Jeżeli robimy coś, co lubimy, no to nie dość, że wychodzi nam to lepiej, no i też jesteśmy bardziej zaangażowani. Więc zadajemy sobie pytanie, co sprawia mi największą frajdę. No i na przykład może to być kodowanie.
Jeżeli tak, no to po prostu budujemy sobie, tworzymy sobie fajny landing page. Może to być na przykład strona dla znajomego. Jeżeli lubimy tworzyć aplikacje, niekoniecznie lubimy się bawić CSS-em, no to może to być na przykład aplikacja wykorzystująca najpopularniejsze technologie, w których piszemy, w których się uczymy. I może to być na przykład aplikacja do przechowywania danych dotyczących eksploatacji samochodu prywatnego. Jeżeli natomiast lubimy optymalizację czy refaktoryzację, no to powinniśmy zaprezentować efekt działania wraz z danymi do porównania. I na przykład może to być szybkość odpytywania bazy danych przed i po optymalizacji. Więc skupiamy się mocno właśnie na tym, co lubimy i to ma nam pozwolić się wyróżnić na tle konkurencji. I tak, zdaję sobie sprawę, że część z Was jest w stanie sobie odpowiedzieć na te pytania, które zadałem przed chwilą, więc możemy zastanowić się, co robimy dalej z tym. I tak, oczywiście powinniśmy zacząć od razu działać. No jeżeli wiemy, gdzie chcemy trafić, co lubimy robić, no to po prostu powinniśmy zacząć to robić. Najtrudniej jest po prostu rozpocząć projekt, potem już jakoś idzie. Możemy też właśnie powiązać niektóre elementy z tych naszych odpowiedzi, czyli jeżeli na przykład lubisz kodować i chcesz pracować w firmie ze streamingiem wideo, no to zorganizuj w tej tematyce gotowy projekt graficzny, można go kupić i go zakodować. No i możemy wzorować się na realizacjach wybranej firmy. No jeżeli wiesz, gdzie chcesz trafić, wiesz, do jakiej firmy chcesz trafić, no to pewnie możesz wzorować się właśnie na projektach, które wykonywała ta firma. W ten sposób po prostu nie musisz wymyślać, będziesz robić to, co dana firma robi na co dzień, dzięki temu też będziesz w stanie się wyróżnić na tle konkurencji. No, zapewne też część osób nie będzie w stanie jeszcze odpowiedzieć na te pytania, więc możemy też poszukać innych rozwiązań. I po pierwsze, możemy szukać inspiracji pośród ogłoszeń o pracę. Na przykład sprawdzamy, czym firma się zajmuje. Sprawdzamy jej ostatnie realizacje. Zastanawiamy się, w jakim zakresie możemy skopiować dane rozwiązanie. Pamiętajmy, żeby nie przesadzać, żeby nie rzucać na głęboką wodę, bo możemy się zrazić, o tym jeszcze będę wspominał. No i po prostu, jeżeli już wiemy, co dana firma robiła, co chcemy zrealizować, to po prostu działamy. Możemy też po prostu zapytać znajomych i nieznajomych, czy nie potrzebują strony lub aplikacji. Możemy wrzucić informację na Facebooka naszego, na LinkedIna, czy nawet wrzucić ogłoszenie na OLX i w ten sposób czekać właśnie na informacje od osób, które mogą być zainteresowane naszymi usługami.
I tak, myślę, że tutaj mocno też powinniśmy się zastanowić nad tym, kiedy w ogóle powinniśmy myśleć o takim projekcie. W mojej ocenie dopiero po co najmniej 8 mniejszych projektach związanych z zakresem materiału, którego się uczymy. A to dlatego, że jeśli za szybko rzucimy się na głęboką wodę, no to pewnie się zniechęcimy, bo będzie nam trudno sobie poradzić z problemami. Dopiero właśnie po przerobieniu kilku, a nawet kilkunastu projektów, wiesz, co tak naprawdę sprawia Ci frajdę. I na koniec dużo łatwiej przyswaja się wiedzę z mniejszą ilością nowych tematów do poznania. Czyli jak już zrobimy sobie te 8 projektów, nauczymy się wielu rzeczy, to potem będziemy mogli je wykorzystywać w dużym projekcie. Będzie to po prostu wygodniejsze, przyjemniejsze i da na pewno lepszy efekt. O czym powinniśmy pamiętać, realizując taki projekt? No i tu kilka rzeczy. Przede wszystkim odpowiedni README, który sprzeda nasz projekt. Pamiętajcie, że no niestety poszukiwanie pracy to trochę albo w zasadzie sporo umiejętności sprzedania siebie. I tutaj taką jedną z form sprzedania się to jest po prostu dobry plik README. To może też od razu powiem, że jeżeli nie wiesz, co to jest README, to pewnie jeszcze to nie jest czas na to, żeby rozpocząć taki projekt, więc tutaj od razu uwaga do Ciebie, że jak nie wiesz, co to jest, zapoznaj się na blogu devmentor.pl, ale myślę, że to jeszcze trochę czasu, zanim przystąpisz do takiego projektu. No i wracając do samego pliku README, no to powinniśmy opisać silne strony projektu, użyte technologie, grafika prezentująca wygląd, może to być tak zwany mockup, najważniejsze funkcjonalności, sposób uruchomienia, no i link do wersji live. Więc samo stworzenie projektu to nie wszystko, powinniśmy też się skupić właśnie na odpowiednim marketingu. Fajną rzeczą byłoby, aby móc otrzymać code review od osoby doświadczonej, która pozwoli wychwycić podstawowe błędy. No my ucząc się i nawet nie ucząc się, mając x lat doświadczenia, popełniamy błędy, zawsze ta druga osoba jest w stanie je szybciej wychwycić, więc warto to zrobić. Co ważniejsze, na błędach najwięcej się uczymy, więc jeszcze taki code review na pewno nam dużo da. I z mojego doświadczenia wszystkie osoby, z którymi współpracowałem do tej pory, uważa, że code review to dla nich prawdziwy game changer w nauce. Więc to naprawdę przyspiesza zdobywanie wiedzy i to pozwala też mocniej się poczuć na rekrutacji. I pamiętaj, że nawet często występujące projekty można tak usprawnić, że będą one naszym atutem.
Czyli mam tu na myśli na przykład osławaną złą sławą to-do lista, o której się często mówi, że to nie jest projekt. I faktycznie sama to-do lista może nie jest projektem, ale ta to-do lista tak naprawdę może być zamieniona na wiele fajnych rozwiązań i na przykład może to być zarządzanie codziennymi zakupami. Jeżeli tylko wprowadzimy parę modyfikacji, no to taka to-do lista zmieni się na naprawdę fajną rzecz. Więc w mojej ocenie nie warto porzucać też takich projektów, tylko można je po prostu fajnie usprawnić. I to w zasadzie tyle, co przygotowałem na temat właśnie projektów. Jeżeli uważasz, że czegoś zabrakło, masz może kolejne pytania, na które chciałbyś, abym odpowiedział, no to po prostu zapytaj. Możesz po prostu przy pomocy devmentor.pl i formularza kontaktowego zostawić mi pytanie. Możesz też się umówić na bezpłatną i niezobowiązującą rozmowę. Na stronie znajdziesz link do niej. Wybierzesz w kalendarzu po prostu datę i zdzwaniamy się wtedy. Możesz po prostu na YouTubie zamieścić komentarz i na pewno będę się do wszystkich komentarzy odnosił. I zawsze możesz napisać do mnie na LinkedInie, wystarczy, że wyszukasz w wyszukiwarce Mateusz Bogolubow. Także dzięki za dziś i do następnego razu.